Dzień dobry, dzień dobry. I rozpoczynamy święta. Jesteśmy w drodze do Kotliny Kłodzkiej. Już można powiedzieć, że dojeżdżamy. Zostało nam około sześćdziesiąt kilometrów. Dzieciaki dają radę, Liwia trochę pospała. Ma nowy fotelik, tutaj ją dobrze widać, więc naprawdę świetnie znosi tą podróż. W tym, yy, który już stał się na nią za mały. Oj, było ciężko, było ciężko. Grzesiek tutaj zerka na traktory tylko po bokach. Grzesiek, święta są.
No co? No święta, święta i po świętach.
Święta.
Ania.
Oj, głodne brzuszki, głodne. Dzisiaj rano, co było na śniadanko, tylko omlecik. Ja... A! Grzesiek, powiemy, co ja wczoraj jadłam? Nie wytrzymałam. O dwudziestej trzeciej mówię do Grześka: Grzesiek, mama tam jeszcze coś robi. Załatw trochę barszczu, bo tak pachniało w całym domu. I dzień przed Wigilią najadłam się uszek i barszczu. A Grzeniek najadł się słodkości, przed drogą <laughs> jest mu niedobrze.
I mi nie teraz niedobrze, naprawdę, tak mnie muli coś.
A tutaj jeszcze wiecie, jak to w górach, zakręty z górki pod górkę.
Ale bardziej mi, bardziej mnie chyba muli to, jak ty mnie wieziesz, naprawdę, bo przez chwilkę prowadziłaś.
Nie, ale to nie chodzi, że ja cię, Grzeniek, wiozę, tylko jak ja właśnie kieruję, to ty zawsze siedzisz z głową w dół i w laptopie albo w komórce. I to od tego. To jest udowodnione naukowo, że to inaczej jest z błędnikiem.
Nie wiem. Nie wiem, mi się zdaje, że ty jak mnie wieziesz, to jak worek ziemniaków.
Nie, jakbyś siedział i patrzył przez szybę, to jest przestań, dzieci tam wiozę, moje największe skarby. Najdelikatniej jak tylko potrafię i hamuję najdelikatniej. Ale pięknie będziesz tu wygląda, ale obróć się do mamuśki. Ubierzemy taką muchę elegancką. Wow, zobacz to do lustra. Oj. Elegancko. Idź pokaż tacie.
Tam możesz zrobić, tak?
Co mówisz?
No, że taka się jakaś ruchliwa zrobiła.
Liwia bardzo, prawda? Cały czas. Wyspała się po drodze.
Ze stołu ściąga wszystko.
I już, już się wyrywa.
O.
Tutaj Grześka ulubione pierogi e, takie przysmażane z pieczarkami i z kapustą.
A tu się dzieci bawią.
Liwia nakrywa do stołu. I jedziemy do dziadka Krzysia. Deszcz pada. Ma tutaj śnieg padać w drugi dzień świąt. Grzeniek, ile jest stopni teraz?
Siedem.
O, siedem.
Hej, pasterzu!
Trzymał, bo on mówi o chlebie, wiesz?
Opowiadaj.
Livia rolę życia będzie tu miała.
No.
Anioł.
Ili panna młoda.
<laughs> Panna młoda.
Ja to tylko dzieci, Nie bój się.
Tylko nam.
Nie bój się.
O Jezu.
Była noc, ciemna noc, wiatr i mgła. Była noc, ciemna noc, ona szła.
Ciemna noc, ona szła.
Witaj, dzieciąteczko.
My.
Skarbów nie mamy. Oto bochen chleba i słodkie kołacze.
Niechaj.
Niechaj nam Jezus głodu nam nie płacze.
Brawo! Brawo, Oliwia! Bij brawo! Bij brawo! Tam, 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 tam.
Ale y, nie ma nigdzie dziesiątka i całości już, więc się to nie uda, rozumiesz?
Tam, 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 tam. Stół się ugina.
Cześć.
Wesołych świąt, wszystkiego dobrego.
Nie, nie. Oj.
Tak, widać cię.
Widać mnie?
Tak.
Grzesiek, nie nabijaj się.
Ania, robimy śmiechoterapię? Uhuhu.
Wczoraj robiliśmy śmiechoterapię, takie były jaja wieczorem.
Hi, hi, hi. Uhuhu.
A teraz już trochę dość siedzenia przy stole. Jedziemy do Lądka Zdroju, bo tam ponoć jest śnieg, więc Janek będzie miał fajną niespodziankę, Livia się przewietrzy, a i tobie się to przyda po wczorajszym obżarstwie. I nie tylko.
Uhuhu. Hi, hi, hi.
My tu wstęp nagrywamy, ja się rozgaduję, ale wiecie co, wzięłam tylko jedną kurtkę i oglądam to i mówię do Grześka: Grzesiek, ojeju, jak ja to pokażę, jak mi ten kożuch nie pasuje do sukienki, jeszcze te buty, ale tak to jest na wyjazdach, nie jesteśmy w stanie wszystkiego zabrać. Przemyślałam swoje stylówki przy stole, ale na takie przemieszczanie się niekoniecznie.
Wow.
Grzesiu, ja tu...
Wiem. O, patrz, jaki fast track. Badaj, taki jak nasz.
Zobacz, J C B, Jasiu.
O, nas?
To nie nasz. I tutaj prawa strona Lądka jest uzdrowiskowa, tam są wszystkie uzdrowiska, a w lewo to w stronę rynku.
A lewa jest...
A tu moje gimnazjum. Patrzcie, jakie piękne widoki.
Super widok, co?
Proszę bardzo.
Grzesiek, wiem, że wszystko jest nieodpowiednie, ale ja ubiorę płaskie buty i żeby nie wiem, co się działo, to idę z Jankiem pobawić się w śniegu.
Ja zostaję w adidaskach.
Proszę.
Ty najlepiej jesteś przygotowana.
Ja?
<laughs>
No trudno, mieliśmy jechać przy stole siedzieć, a nie na śnieg, ale to nic.
No. Miał być barszczyk, krokiety. Ania. Sukieneczka krótka i w góry. Wyjazd. Jadą.
Tak?
Już, już. Przeszliśmy dosłownie dwadzieścia metrów.
Może, no nie.
I mi jest zimno w rączki, więc wraca, wracamy.
Bez spodni zimno. Ale jutro, ja mam spodnie, ale u mamy, ubiorę się porządnie, czapka, szalik i przyjedziemy.
Zimniej bez spodni. Jasiu, proszę.
Janek, padniesz głęboko.
No dlaczego mi to robisz?
Grzesiek, czy jutro stawiamy na śnieg?
Nie.
Na zieleniec, ale my nie mamy czapek.
Nie, trochę rękawiczek nam brakuje, takich e, podstawowych przedmiotów.
Ale za tydzień wracamy do mojego chrześniaka na urodziny, to możemy się przygotować.
A to tak, to wtedy tak. To wtedy tak. No i co, Ania, znowu?
Znowu nie pamiętasz? Jeden magiczny przycisk. Tą kropkę musisz wcisnąć. Grzesiu, wspaniale było?
Tak! Cudownie.
Nie wiem, ile ma lat. Zaraz sprawdzę.
Coś mnie się przypomina. O.
Aha.
Oho. Trzeba rozruszać.
Jesteśmy u taty. Tutaj jest mój młodszy brat, Wojtek. Siema, Wojtek.
Cześć.
Co ci gwiazdka przyniosła?
Gry planszowe.
Tak?
Mhm.
A kasę jakąś?
Nie.
Nie?
A wolałbyś pewnie P S pięć, co?
Bo ja zgarnęłam całą kasę z jasełek i mam ponad cztery stówy. Nie wiem, czy dzieciom coś kupić, czy sobie, <laughs> bo jeszcze się nie znają. Co byś zrobił?
Nie wiem.
Być sprawiedliwym i dzieciom kupić? Czy zaszaleć?
Trochę tak, nie?
Chyba tak.
Grzesiek.
Uśmiech.
Liwcia, Liwcia. Dziecko, zostaw to. Ty, ty, ty.
Jak ja tu z fotela się opiekuję dziećmi?
A cię rozłożyłeś na tym fotelu? Lepiej usiądź przodem.
Tatarka zjadłem, zadowolony jestem, ciepły. To co mam robić?
Czyżbyś na coś więcej liczył? Jakiś podkład?
No tak, to dzisiaj to będzie, no.
To co, co? Jakie plany macie? Tutaj do kamery.
No mamy takie plany, <clears throat> tak po staropolsku rozpocząć święta.
Nie znam, nie znam tej tradycji, ale...
Ja cię nauczę.
No.
To z przykucem.
No bez przykuca.
Nie, Jarek,
Dzień dobry, dzień dobry. Liwia przyszła zobaczyć, gdzie kiedyś był mój pokój. Co, mamo? Na górze siedzisz?
Tak.
Jasiu, chciałbyś mieć piętrowe łóżko w domu?
Tak.
No właśnie, nie wiadomo, czy nie będziemy musieli mieć, bo zanim się wyprowadzimy do nowego domu, to trochę czasu minie, a Liwia lada chwila mogłaby już wyfrunąć z sypialni. I co? Może tam wstawimy jakieś piętrowe łóżeczko do ciebie? Ty będziesz spał na górze, a Liwia na dole. Co ci dać? Tego kotka? Proszę. Tego? Miau. Zosia, ale domek dla lalek marzenie. I on jeszcze nie jest taki byle jaki, tylko naprawdę taki masywny. Ja kiedyś miałam z kartonu, ale to było w latach dziewięćdziesiątych, więc i tak to było szaleństwo, jak na tamte czasy, ale ten jest ekstra.
No.
A taki miałam widok zawsze przez okno. Bardzo jasny pokój, dwa ogromne okna. Tutaj jest pasmo gór Krowiarki. Krowiarki, tak się nazywają góry w Trzebieszowicach. Tutaj taty maszyna do posadzek zaparkowana. Co ty tu zajadasz? Pokaż. Czy to jest orzeszek?
Mhm.
Mmm, pychotka. Babcia Ewa narobiła orzeszków.
Mhm, mhm.
Mhm, mhm. Grzesiu, to twój stały tekst, tak? Święta, święta i po świętach, ty tak mówisz przez cały rok. Zbieramy się już do domu, ale wieje. Mieliśmy dzisiaj znowu jechać na sanki, już cieplej ubrani, ale jednak czapki brakuje. Do zobaczenia. Grzeniek, a ty coś powiesz?
Co?
Dodasz coś na koniec od siebie? Jakie były te święta? No jakie?
Do widzenia. Do zobaczenia następnym razem. Będę na pewno.